Cześć, witaj w tej krótkiej lekcji na temat Canvy. Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak szukać dobrych, świetnych zdjęć w Canvie do wykorzystania na Twoją stronę internetową i na social media. Zanim do tego przejdziemy, co musisz zrobić, żeby w ogóle zacząć używać Canvy? Po pierwsze, musisz założyć sobie konto. Także to, co tutaj widzisz, to jest już moje założone konto. Ja już mam hasło i od długiego czasu zresztą używam już Canvy. No ale w Twoim przypadku, jeżeli dopiero zaczynasz, no to zacznij od założenia konta, hasła. Canva działa całkowicie w chmurze, także możesz mieć ją zainstalowaną i na komputerze, czy na laptopie, i na tablecie, i na smartfonie. Ja w moim przypadku większość projektów robię na komputerze, natomiast takie projekty powtarzalne typu, że mam już szablon gotowy i tylko muszę zmienić napis, czasem robię na telefonie, żeby je dzielić na Instagramie, bo wtedy po prostu idzie to jakby prosto z jednego miejsca na drugie, już nie muszę przerzucać tych projektów, jest to dosyć łatwe. Natomiast takie, jeżeli robisz jakiś projekt od zera, chcesz dodać zdjęcie, chcesz dodać grafikę, nie polecam robić tego na telefonie, bo jest to wtedy bardzo trudne. Lepiej jest to zrobić wtedy na komputerze i potem ewentualnie sobie na telefonie ten projekt powielać. Ale dobrze, jeżeli masz już konto, to widzisz, że u mnie ta Canva jest w języku polskim. Język to jest coś, co możesz sobie ustawić tutaj, klikając na Twój profil, zobaczysz ustawienia konta. I tutaj masz nazwę użytkownika, e-mail, hasło, możesz też zmienić sobie hasło i język. No i tutaj możesz wybrać jakikolwiek język praktycznie świata, w tym jest język polski dostępny. Zapisujesz zmiany i masz już Canvę po polsku. Teraz jesteśmy znowu na stronie głównej i tylko pokażę Ci, co w ogóle wyświetla się na tej stronie głównej. Tutaj masz taki szablon z wyszukiwarką, także możesz wpisać tutaj na przykład wpis na Facebooku, czy Instagram, czy plakat i Canva będzie Ci szukała takich szablonów, czy może jakiś temat zdjęć na przykład. Ja osobiście wolę startować z tego panelu. Tutaj masz możliwość utworzenia nowego projektu, czyli nowego projektu graficznego. I tutaj masz możliwość wyboru iluś tam opcji. Jest ich naprawdę sporo i są przygotowane od razu w takim formacie, jaki jest idealny, optymalny na social media, czy na stronę, czy na blog.
Czy na plakat, czy cokolwiek innego. Tutaj widzisz, że jest post na Instagramie i od razu masz 1080 na 1080 pikseli. Wpis na Facebooku to jest taki podłużny w poziomie 940 na 788. Zdjęcie w tle dla wydarzenia na Facebooku, też masz od razu gotowy format, plakat. Inne media społecznościowe, zdjęcie w tle dla Facebooka, na fanpage na przykład, też jest od razu gotowy format. Więc to jest super wygodne, bo już nie musisz szukać, jak sformatować daną grafikę, dane zdjęcie, tylko wybierasz tutaj z Canva od razu coś gotowego. Po tej strzałce jest cała możliwość, cała mnóstwo jeszcze więcej dodatkowych wzorów, także możesz sobie tutaj zobaczyć, jakie są te możliwości. A tutaj jeszcze masz wymiary niestandardowe, czyli jeżeli na Twoją stronę, czy no nie wiem, jakiś program Cię prosi o to, czy ktoś Cię prosi o Twoje zdjęcie w wymiarze takim i takim, to tutaj wpisujesz ten wymiar w pikselach i tworzysz nowy projekt i no masz od razu ten format, który jest dla Ciebie odpowiedni. Ja tutaj Ci pokażę, bo dzisiaj, tak jak mówiłam, pokażę Ci, jak szukać zdjęć w Canvie. Och, nacisnęłam za szybko. Powiedzmy, że chcę zrobić nowy wpis na Facebooku i chcę do tego wpisu znaleźć jakieś fajne zdjęcie. Powiedzmy, że piszę tekst i chcę zdjęcie wyszukać do tego. Zobacz, że tutaj wyświetla Ci się nowa strona, zupełnie pusta, tak? Już w tym formacie. No i teraz co możesz zrobić? Jak widzisz, tutaj jest całe mnóstwo gotowych szablonów z napisami, z kolorami, które możesz już wykorzystać. Dzisiaj nie będziemy korzystać z tych szablonów, bo chcę Ci pokazać, jak znaleźć zdjęcia, więc pójdziemy sobie tutaj w tą opcję po lewej stronie zdjęcia. I tutaj już wyświetlają Ci się same zdjęcia, tak? Widzisz, że tu są najczęściej używane tematy typu niestety, bo kiedy to wideo nagrywam, to szaleje koronawirus, więc to wirus czy koronawirus to są jedno z najczęściej wyszukiwanych zdjęć, grafik. Natomiast widzisz też tutaj popularne. No i co tutaj masz?
możliwość szukania tych zdjęć po temacie, tak? Czyli powiedzmy, że ja chcę zrobić jakiś tam post na Facebooku o tym, jak pracuję w domu, na przykład, tak? Czy o pracy zdalnej, czy o tym, co tam u mnie słychać, tak? No i chcę dosyć takie neutralne zdjęcie, które jest w jakiś sposób związane z pracą w domu. No więc mogę sobie na przykład wyszukać biuro powiedzmy. Klik. No i zobacz, tutaj masz całe mnóstwo pięknych zdjęć do wyboru. I teraz tak, ponieważ ja mam wersję płatną, czyli płacę około $10 miesięcznie za Canvę, więc mam dosyć sporo takich zdjęć, które normalnie u Ciebie może kosztują $1, a u mnie są bezpłatne, jakby są już w moim pakiecie Pro. No ale niezależnie od tego, nawet pomyśl, jeżeli zapłacisz za to zdjęcie $1, to zdjęcie możesz sobie ściągnąć raz i je potem używać. No jakie zdjęcie mi się tutaj podoba? Tutaj tych zdjęć jest całe mnóstwo, także idziesz na dół i dobierasz sobie takie zdjęcie, które Ci się podoba. Zwróć też uwagę na kolory, tak? Czy to chcesz mieć to zdjęcie w kolorach jasnych, czy w kolorach ciemnych, czy może żółty na przykład jest Twoim kolorem takim firmowym, gdzie gdzieś tam się pojawia w logo, to wtedy fajnie jest taki kolor wykorzystać. I tutaj tak jak widzisz, co ja zrobiłam, tak? Bo ja już to <laughs> bardzo szybko, automatycznie robię. Kliknęłam na to zdjęcie, po kliknięciu ono mi się już tutaj ukazało. Ja teraz zmieniam tylko format, tak? To białe pole to jest mój format. Ja muszę teraz tak dopasować to zdjęcie, mogę je przesunąć myszą, tak, w tą stronę lub chcę może, żeby ten wyraz work było widać. I sobie je trochę powiększę. I w zasadzie już nic nie muszę robić, tutaj mam swój wpis. Teraz, kiedy już mam to zdjęcie tutaj na pulpicie, na ładnie rozciągnięte, że tak powiem, na ten mój format, to jak dostać się do niego, że tak powiem, czyli jak je użyć. Tutaj macie strzałkę. Ja nie polecam udostępniać tak od razu innym, czy publikować na Facebooku bezpośrednio. Ja sobie takie zdjęcie ściągam. Po pierwsze, dlatego, że jeżeli płacisz $1, przepraszam, <clears throat> to w ciągu 24 godzin Ten $1 zapłacony, że tak powiem, będzie, możesz sobie przerabiać to zdjęcie i go używać, ale po 24 godzinach, jeżeli to zdjęcie chcesz wykorzystać jeszcze raz, to musiałabyś je pobrać jeszcze raz i zapłacić jeszcze raz $1. Tego nie chcę, więc pobieram sobie to zdjęcie w takim formacie, w którym być może będę mogła je użyć z powrotem i zaraz Ci to pokażę. I zobacz, tutaj po naciśnięciu tej strzałki jest sugerowany typ pliku, który mi się wyświetla, PNG. Jeżeli chcesz na przykład jakieś materiały dać do druku, czyli no nie wiem, projektujesz wizytówkę czy ulotkę, to bym wybrała druk PDF, bo widzisz, że to jest wysoka jakość, dokument może być wtedy wielostronnicowy i może być do druku. Masz PDF standardowy, mały rozmiar pliku, masz JPG, masz możliwość też to, co w tej chwili Canva testuje w wersji beta, filmu MP4 i GIF. To w innej lekcji. Ja najczęściej używam tego, co sugeruje Canva, czyli PNG. Tutaj możesz sobie jeszcze, jeżeli to jest wpis na Facebook, tak jak teraz, to jak najbardziej ten format wystarczy. Natomiast jeżeli na przykład ściągasz sobie zdjęcie na bloga, czy gdzieś tam do umieszczenia na stronie internetowej, to ja bym sprawdziła, tutaj widzisz ten rozmiar, to jest 940 na 788. Jeżeli coś ściągasz na stronę internetową, to ta jakość powinna być trochę wyższa. Więc na przykład możesz sobie ten rozmiar dociągnąć do 2 razy tyle, co był oryginał, czyli do 1880 na 1576. Jeżeli na przykład jest to Twoje logo, które umieszczasz i chcesz komuś potem przesłać, to możesz tutaj sobie tło przezroczyste. W tym przypadku nie ma to sensu, tak, bo ja mam tutaj i tak żółte tło, ale jeżeli masz jakąś tylko grafikę, czy na przykład jakiś element, który, no jakąś ikonkę, którą potem chcesz umieścić na stronie i to ma być sama ikonka albo samo Twoje zdjęcie, ale bez tła, to wtedy sobie to tło przezroczyste możesz zaznaczyć. I możesz jeszcze kompresować plik, ale wtedy znowu będzie niższa jakość. Ja sobie powiedzmy, że ustawię ten oryginalny rozmiar na Facebooka, to mi wystarczy i naciskam pobierz. I teraz trwa przygotowanie projektu, już mi się tutaj załadował. Aha, ja tutaj zapomniałam napisać tytuł. Tutaj normalnie mogę napisać tytuł tej grafiki. No teraz mi się załadowała jako projekt bez tytułu. I teraz zobacz, jeżeli chciałabym to zdjęcie ponownie wykorzystać do jakiegoś tam innego formatu w przyszłości, to Powiedzmy, zasejwuję sobie to zdjęcie gdzieś tam w moich folderach grafiki i mogę je ponownie wykorzystać. Ono jest tutaj u mnie teraz. I teraz jeżeli ja wchodzę na Canvę, idę sobie z powrotem na stronę główną i teraz powiedzmy chcę tą samą grafikę wykorzystać do zdjęcia w tle na moim fanpage'u. To w innej lekcji Ci pokażę dokładnie, jak to zrobić. Tutaj widzisz znowu, że mam ten właściwy format od razu. I teraz ja nie chcę jeszcze raz kupować tego zdjęcia albo wyszukiwać zdjęcia. Ja chcę użyć to samo zdjęcie, które już mam na komputerze. Więc tutaj wchodzę na przesłane, prześlij obraz lub wideo. Wchodzę na mój folder, tam gdzie mam to zdjęcie, wybieram je, ono się ładuje, jest po prostu już moje i mogę je tutaj sobie rozciągnąć. Może to nie jest koniecznie najszczęśliwsze zdjęcie akurat na fanpage'a, no ale powiedzmy, o, mogę sobie to tak przesunąć i mam. I znowu mogę pobrać tutaj strzałką rozmiar, jaki chcę, pobierz i będę miała to zdjęcie w innym formacie. Także jeszcze raz, zdjęcia to jest do szukania, a przesłane, jeżeli masz już zdjęcie swoje, albo wcześniej pobrane z Canvy, albo gdzieś tam skądś od kogoś, czy zrobione na przykład profesjonalne swojego fotografa, to możesz przez to przesłane, prześlij obraz lub wideo, je tutaj doładować. Widzisz, mam ileś tam zdjęć różnych z filmów, z webinarów, z eventów, z wydarzeń, loga moich klubowiczów akurat tutaj, zdjęcia moich klubowiczów, prelegentów z wydarzenia, moje zdjęcia, moje logo, bo to jest też ważne, tutaj możesz sobie w tym przesłane prześlij załadować swoje logo. I wtedy możesz sobie je dodać do jakiejkolwiek grafiki, jakiej chcesz. Zaraz Ci tutaj pokażę. Wtedy to logo, jeżeli masz, szczególnie jeżeli masz na przezroczystym tle, to bardzo fajnie można je dodać na jakiejkolwiek grafice. Tutaj to nie wygląda, tak, bo żółty nie jest akurat w ogóle <laughs> moim kolorem marki, także nie komponuję się za bardzo z Business Ninja, ale nieważne, chodzi mi o to, żeby pokazać Ci możliwości tego przesyłania zdjęć i szukania zdjęć tutaj, tak? Wcześniej szukałam biuro, często szukane teraz zdjęcie to jest korona, niekoniecznie wychodzi nam tutaj wirus, ale też <laughs> piwo korona.
Ale też jak widzisz są zdjęcia wirusa. Ale może też chcesz na przykład zdjęcie z laptopem, czyli laptop. Tak, czyli różne zdjęcia z laptopem, osoba pisząca, jakieś tam z góry, z boku, tutaj masz takie mock-upy, że można tutaj jeszcze swoje grafiki, to też w innej lekcji Ci pokażę, jak to robić. Całe mnóstwo zdjęć z laptopem. Flat lay, czyli to takie zdjęcie, ujęcie z góry na przykład. Też można sobie tego poszukać. I tutaj się flat laye różne ukazują. Flat lay z czymś czerwonym na przykład, jeżeli chcę. Red, no to akurat mi się wyświetla bardziej coś innego, ale może flat lay red cat to wcześniej szukałam, czyli z czymś, o teraz trochę lepiej mi się wyświetla, różne czerwone rzeczy na flat layu, czyli truskawki, jakieś tam owoce, trochę wiosenne zdjęcia, dużo jest tych jedzeniowych też, także całe mnóstwo zdjęć, które możesz tutaj wykorzystać. I znowu to jest bardzo łatwe, to zdjęcie, jeżeli chcę tutaj usunąć, to mogę sobie myszą na przykład nacisnąć i usunąć. I teraz chcę na przykład jakieś piękne zdjęcie z truskawkami wykorzystać. No i wkładam to zdjęcie, tak, i potem po opłaceniu, bo tutaj widzisz, to zdjęcie akurat kosztuje $1, więc ja tutaj mam dodaną kartę kredytową do płatności i za każdym razem, kiedy chcę kupić jakieś zdjęcie, bo ono jest, powiedzmy, to premium, nie jest darmowe, więc mogę sobie tutaj zapłacić tego $1, pobrać to zdjęcie. I znowu, jeżeli to jest fajne zdjęcie, które chcę używać parę razy, ściągam je do siebie na komputer w dobrym formacie, takim dobrej rozdzielczości i potem je mogę znowu załadować z powrotem do Canvy. Także to tyle na dzisiaj. To jak dalej, co zrobić z tymi zdjęciami, jak na przykład dodać tu napis, czy to logo, jak zrobić, żeby to było z tyłu albo z przodu, albo jaśniejsze, albo ciemniejsze. To wszystko będę Ci pokazywać w najbliższych filmikach. Dziękuję Ci na dzisiaj i zachęcam Cię, żeby wyszukać sobie przynajmniej 3 zdjęcia o 3 tematach, które pasują do Twoich postów i ściągnąć sobie je z Canvy, jako takie ćwiczenie. Pozdrawiam, cześć i do następnej lekcji.